Uh, this is uh, Cactus fifteen thirty-nine, hit birds, we've lost thrust on both engines, returning back towards LaGuardia. We're unable. We may end up in the Hudson.
piętnastego stycznia dwa tysiące dziewiątego roku w wieży kontroli lotów lotniska La Guardia trwa zwykły, rutynowy dzień. Nad mroźnym, zimowym Nowym Jorkiem powoli zaczynają zbierać się chmury. Nic nie zapowiadało na to, że za kilkadziesiąt minut dzień ten przejdzie do historii lotnictwa. Godzina piętnasta zero zero. Na pokład Airbusa A trzysta dwadzieścia nieistniejącej już linii U S Airways wsiadają pierwsi pasażerowie lotu jeden pięć cztery dziewięć. Samolot miał odbyć krótki lot do miejscowości Charlotte w Karolinie Północnej. Jest to bardzo popularna trasa, a samolot został wypełniony do ostatniego miejsca. Łącznie w Airbusie A trzysta dwadzieścia znalazło się stu pięćdziesięciu pasażerów, trzy stewardessy oraz dwójka pilotów. Lot ten obsługiwał kapitan Chester Sullenberger, który do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku pilotował myśliwce w Siłach Powietrznych Stanów Zjednoczonych. Do tego dnia miał wylatane niemal dwadzieścia tysięcy godzin. Pierwszy oficer Jeffrey Skiles posiadał jeszcze większy nalot, jednak był to dopiero jego pierwszy komercyjny lot za sterami Airbusa A trzysta dwadzieścia. Samolot został zatankowany na ten krótki lot i wkrótce był gotowy do kołowania na pas nowojorskiego lotniska.
Ground Cactus uh, fifteen forty-nine, taxi please.
Cactus fifteen forty-nine, runway four, clear takeoff.
Cactus fifteen forty-nine, clear for takeoff.
forty-nine.
Cactus fifteen forty-nine, contact Newark departure, good day.
Good day. Cactus fifteen forty-nine, seven hundred, climbing five thousand.
Cactus fifteen forty-nine, Newark departure to contact, climb maintain one five thousand. Cactus fifteen forty-nine, turn left heading two seven zero.
Uh, this is uh, Cactus fifteen thirty-nine, hit birds, we've lost thrust on both engines, returning back towards LaGuardia.
Okay, uh, you need to return to LaGuardia. Turn left heading of uh, two two zero.
two two zero.
Cactus fifteen twenty-nine, we can get it for you. Do you want to try to land runway one three?
We're unable. We may end up in the Hudson.
All right, Cactus fifteen forty-nine, it's going to be left traffic to runway three one.
Unable.
fifteen twenty-nine, turn right two eight zero, you can land runway one at Teterboro.
Bird strike. We can't do it.
Okay, which runway would you like at Teterboro?
We're going to be in the Hudson.
Um, I'm sorry, say again, Cactus? Cactus fifteen forty-nine, radar contact is lost. You also got Newark Airport off your two o'clock in about seven miles.
two one zero, uh, forty-seven eighteen. I don't know, I think he said he was going in the Hudson.
Okay, he's on the Hudson River. He's just about a mile and a half north of the Lincoln Tunnel. Last sighted below nine hundred feet. We still got a target on him, but he looks like he's low level.
Kapitan Sullenberger wykonuje perfekcyjne wodowanie. Manewr niezwykle trudny, który w historii udał się zaledwie kilka razy. Widząc łodzie przy brzegu, starał się wylądować możliwie blisko nich, aby te natychmiast ruszyły na ratunek. To nie był koniec problemów. Mimo że samolot się nie złamał, to powoli zaczyna tonąć w lodowatej wodzie. Na jego pokładzie wciąż znajduje się sto pięćdziesiąt pięć osób.
Woda wdaje się do kabiny. Pasażerowie chcą uciekać z tonącego samolotu. Dróg ucieczki jest jednak niewiele. Niektórzy stają na skrzydle, niektórzy wskakują do wody, natychmiast zawracając. Temperatura powietrza wynosiła wtedy minus siedem stopni. Ponad sto osób stoi na skrzydłach tonącego samolotu po kolana w wodzie. Jeśli pomoc nie nadeszłaby szybko i pasażerowie wpadliby cali do wody, to wielu z nich nie przeżyłoby wychłodzenia. Całemu zdarzeniu przyglądali się pracownicy promów miejskich. Gdy tylko zobaczyli pierwszych ludzi wychodzących na skrzydło samolotu, od razu ruszyli z pomocą. Trzy minuty później promy były już przy samolocie, a ich pracownicy wciągali pasażerów na łodzie. Pomagały wodne tramwaje, straż, policja oraz helikoptery. Dzięki zaangażowaniu ich wszystkich oraz idealnej pracy załogi samolotu, nikt tego dnia nie stracił życia.
I heard words that I had been trained for for thirty-eight years that you think you're never gonna hear. Captain Sully came over the P A and said, brace for impact. And I want to answer all your questions, but one question I want to answer now, 'cause I think every single one of you wrote, were you scared? The answer is beyond scared. And I think any, any human being would feel that. It was a fear that I can't even begin to describe. We know what that means more than the passengers. There was nothing else was gonna happen except we were gonna crash. It was not maybe, it was not we're gonna have a hard landing.
Doreen Welsh said that she is undecided about going back to her job as a flight attendant. She still has post-traumatic stress issues to get over.
Na uratowanie wszystkich pasażerów lotu jeden pięć cztery dziewięć złożyło się bardzo wiele czynników. Kapitan wybrał idealne miejsce do lądowania oraz przede wszystkim wykonał perfekcyjne wodowanie. Dzięki swojej pracy tego dnia uratował stu pięćdziesięciu pasażerów oraz stał się bohaterem narodowym.
So a combined time, a seat time flying, forty thousand hours. And, and in that time, individually or collectively, uh, any emergency circumstances prior to this day?
A few, nothing like this. In fact, before the fifteenth, I'd never experienced an actual engine failure in an airplane I'd ever flown for forty-two years.
Yeah. In, in all of those hours, in all of those years flying. Well, and how about you, Jeff?
I've had an engine failure, but just one at a time.
Yeah. Well, <clears throat> good plan. <laughs>
Po analizie materii organicznych znajdujących się na samolocie stwierdzono, że do silników wleciały gęsi, bernikle kanadyjskie. Ptactwo do dziś jest jednym z ostatnich zagrożeń w lotnictwie, z którym bardzo ciężko wygrać. Po incydencie na rzece Hudson dzikie ptactwo przegoniono, a w niektórych regionach wybito. Maszyna została wyłowiona z rzeki Hudson i do dzisiaj stoi w muzeum w jego miejscu docelowym, czyli miejscowości Charlotte.
W tym odcinku to już tyle. Będę bardzo wdzięczny za docenienie mojej pracy i polubienie tego filmu. Chciałem również podziękować Andrzejowi za wykonanie nagrań, a link do jego kanału znajdziecie w opisie filmu.